Przedstawienie teatru Mozaika to tylko jedna z atrakcji, jakie zostały przygotowane na dożynki miejskie. Tak jak w ubiegłych latach były one połączone ze świętem chleba.
Zaczęliśmy od mszy na ulicy Stolarskiej u Świętego Apostoła. Tam też odbyła się cała ceremonia, można powiedzieć, ten obrzęd dożynkowy, rozdanie chleba. Po tym, po tym całym obrządzie, po kościele, przeszliśmy tutaj na już na występy na scenie muszli koncertowej w Parku Wilsona.
Piekarze i cukiernicy otrzymali okolicznościowe puchary. Na dożynkach wszyscy chętni mogli spróbować różnego rodzaju chleb.
Na kwasie samym, na kwasie z drożdżami. E, mamy wiele chlebów z dodatkiem różnych nasion, na przykład mamy drwala, gdzie mamy na e, górze kaszkę manną. Tłumy mamy, z czego się bardzo cieszę.
Można było skosztować również chleb ze smalcem czy wieprzowinę.
Częstujemy szczególnie tą naszą kiełbasą białą, parzoną wielkopolską, która ma certyfikat unijny. Poza tym tak zwane wariacje na temat wieprzowiny kulinarne. Jest możliwość zobaczenia całej produkcji, cyklu produkcji tej kiełbasy.
Na scenie występował między innymi kabaret literacki Klub Szyderców B I S, a młodzież mogła dowiedzieć się więcej o nieistniejących już dzisiaj zawodach.
Zawód, który tutaj wykonuję, to powroźnik, czyli zawód, który już w zasadzie nie istnieje, bo sznury i powrozy można sobie kupić w sklepach. A ja tutaj pokazuję, jak kiedyś robiono powrozy na takiej rzeczywiście autentycznej maszynie.
Współcześnie dożynki mają promować lokalne tradycje. To oczywiście także okazja do dobrej zabawy. Kamil Kwiatkowski, Puls Dnia.